W tym odcinku zobaczycie, jak powstają płytki elektroniczne. Na początek zagadka. Czy istnieje firma, która produkuje tysiące produktów na całym świecie, a jej logo nie pojawia się na żadnym z nich? Odpowiedź brzmi tak, nazywa się Scanfil i jest zlokalizowana w Sieradzu. Czym w takim razie się zajmuje? Wytwarza na zamówienie PCBA, czyli zaawansowane technologicznie płytki obwodu drukowanego, znajdujące zastosowanie w licznych gałęziach przemysłu. Żeby obejrzeć to z bliska, wybieramy się do zakładu produkcyjnego Scanfil w Sieradzu. To istne królestwo elektroniki. Jesteśmy w magazynie. Komponenty, które są szczególnie wrażliwe na wilgoć, przechowywane są w specjalnych szafach, do których podłączone są systemy osuszania powietrza. Jest ich tutaj 15 i działają jak automatyczne regały windowe. Wewnątrz znajduje się 90 tysięcy szpul do montażu powierzchniowego SMT oraz 25 tysięcy komponentów do montażu przewlekanego THT. Dzięki temu rozwiązaniu dostęp do wybranego komponentu jest możliwy w ciągu zaledwie 20 sekund. Zanim rozpocznie się montaż, laserowo wypala się na każdej z płytek ustalone przez klienta kody, np. numer produktu czy zlecenia. Operator umieszcza komponenty w podajnikach we właściwym miejscu na stole. Do pracy przystępuje sitodrukarka, która nanosi pastę lutowniczą na płytki. Operator zgodnie z instrukcją dobiera właściwy szablon, uruchamia odpowiedni program i nakłada pastę. Maszyna dociska płytkę do sita i rozprowadza pastę, przyciskając ją przez otwory w szablonie. W ten sposób tworzy ona na płytce zaprogramowany wzór. Maszyna typu Pick and Place automatycznie pobiera komponenty, a jej głowica sprawdza je za pomocą kamery. Jeżeli ich obraz zgadza się z zaprogramowanym wzorcem, urządzenie precyzyjnie układa je na paście, którą wcześniej naniosła sitodrukarka. Prawidłowość wykonania tych czynności nadzoruje urządzenie automatycznej inspekcji optycznej AOI. Maszyna skanuje zmontowaną płytkę i porównuje ze standardami jakości. Może wykrywać wady, takie jak niewystarczającą ilość pasty lutowniczej, brak komponentu lub jego błędną rotację. AOI jest w pełni automatyczne. Po przejściu kontroli płytka poddawana jest procesowi lutowania. Pasta łączy komponenty z powierzchnią po podgrzaniu w piecu, przechodzi wówczas w postać cyny, a następnie schłodzeniu. I ponowna kontrola jakości, tym razem pod kątem poprawności lutowania. AOI identyfikuje brakujące, przekręcone lub uszkodzone komponenty oraz wadliwe połączenia.
Pozostałe komponenty THT, takie jak rezystory, kondensatory, przekaźniki czy złącza, umieszcza się w specjalnych podajnikach. Automaty pobierają je, przekładają przez otwory w płytce oraz odpowiednio przycinają i zaginają piny. Nakładanie komponentów na płytki odbywa się także manualnie. Pracownicy umieszczają je na pozycjach wyświetlanych na ekranach. Pora na kolejne lutowanie. Płytka zostaje wygrzana, a stopiony lut wnika w otwory i tworzy trwałe połączenia. To automatyczna metoda umożliwiająca lutowanie wielu przelotek jednocześnie. Potem płytka jest schładzana i znów trafia na kontrolę jakości. Tu natomiast widzimy, jak wygląda lutowanie z wykorzystaniem wyposażonego w głowicę lutującą i podajnik cyny robota. Wykonuje on części operacji, które jeszcze do niedawna były zadaniem człowieka. Czas na lakierowanie. Płytka umieszczona w specjalnej fiksturce wędruje do wnętrza maszyny. Kamera lokalizuje płytkę i uruchamia zawór umożliwiający lakierowanie selektywne małych powierzchni oraz kurtynowe większych detali. Następnie produkt trafia do pieca, gdzie następuje utwardzanie lakieru. Wszystko w pełni automatycznie. Na tym stanowisku aplikuje się na komponenty gorący klej, który ma je stabilizować i chronić przed drganiami oraz uszkodzeniami mechanicznymi. I znów czujne oko AOI. Kamera pracuje z dużą szybkością i jest w stanie niezawodnie wykryć nawet najdrobniejsze defekty. Widoczny tester Flying Probe wyposażony jest w ruchome ramiona z sondami pomiarowymi, które fizycznie dotykają punktów testowych na płytce, a tym samym pozwalają wykrywać potencjalne błędy montażowe, np. zwarcia czy przerwy, oraz sprawdzać, jaka jest wartość elementów po montażu powierzchniowym SMT czy przewlekanym THT. Gotowe produkty są przez pracowników pakowane i wysyłane do klienta. Jednego z wielu, którym Scanfil pomógł zrealizować plany i marzenia. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie musicie zobaczyć, jak powstają przewody średniego napięcia.